Cześć, tu Horyzont. Trzymamy rękę na pulsie branży. Mamy wtorek, co więc w wydaniu newsowym? Dzisiejsze wydanie nosi tytuł OpenAI odpowiada DeepSeek. Zostań doktorem habilitowanym z tym narzędziem. W zawartości piszemy o Deep Research, nowość od OpenAI. Minister Gawkowski mówi, że Polska jest liderem AI w Europie. Polska nie bierze udziału w podziale 56 milionów dolarów na AI. Dydaktyczne piątki. Nowości w Grok. Nowości w AI wideo. AI na wynos. AI Jobs. Strefa Discorda. AI Teatr. Narzędzia AI. A na koniec tradycyjny test zmysłów w Real or Fake. Zaczynamy? Deep Research. Nowość od OpenAI. OpenAI zaprezentowało i uruchomiło Deep Research. Jest to agent autonomiczny, zdolnym do przygotowania raportów naukowych na dowolnie skomplikowany temat. Przygotowując raport, agent opiera się na dziesiątkach lub setkach źródeł wraz z ich wieloetapową weryfikacją, syntezą danych i samodzielnym wyszukiwaniem danych dla rozstrzygania wątpliwości na kolejnych etapach rozwiązywania problemu. W benchmarku Humanities Last Exam agent ten zdobył aż 26%. Dla porównania DeepSeek R1 osiągnął 9,4%. Funkcja ta, zintegrowana z interfejsem ChatGPT, umożliwia użytkownikom generowanie obszernych raportów w ciągu nawet 10 minut. Narzędzie to więc będzie przydatne szczególnie dla profesjonalistów w dziedzinach takich jak finanse, nauka i inżynieria, gdzie potrzeba pogłębionego studium zadanego tematu, precyzji oraz szybkości weryfikacji danych. Obecnie Deep Research dostępne jest dla subskrybentów ChatGPT Pro w Stanach Zjednoczonych. Subskrypcja Pro kosztuje 200 dolarów miesięcznie i oferuje do 100 zapytań miesięcznie. Na chwilę obecną brak jest informacji na temat dostępności tej funkcji w Unii Europejskiej, w tym w Polsce. Obejrzyj prezentację, film na mailu. Minister Gawkowski mówi, że Polska jest liderem AI w Europie, ale mówiąc delikatnie, mija się z prawdą. Poszukajmy wspólnie Polski na tym wykresie. Prezentujemy go w treści maila. Nasz kraj jest na szarym końcu wdrażania AI, a działania Ministerstwa Cyfryzacji, poziom finansowania rewolucji AI, atmosfera wokół polskiej nauki w tym sektorze i niekompetencja decydentów nie zapowiadają szybkiej zmiany. Pochyliłem się nad tym problemem w miniony piątek w mailu. Jak używać DeepSeek? Przewodnik, Polska nie będzie liderem AI. Polecam Ci sprawdzić ten tekst. Poszukaj w skrzynce. Szczególnie, że to nie tyle krytyka sama w sobie. To bardziej coś w rodzaju konstruktywnego wotum nieufności, gdzie proponuję drogę. Zachęcam do lektury. Jest jednak i zdanie odrębne. Na przykład wyraża je Remek Kinias, Bielik. Czytaj wypowiedź. A tymczasem posłuchaj, jak minister Krzysztof Gawkowski brnie w mrzonki. Tu wideo z wypowiedzią ministra. Tymczasem.
Polska nie bierze udziału w podziale 56 milionów dolarów na AI. Bruksela ogłosiła plany budowy modeli AI, na co przeznaczy 56 milionów dolarów. Projekt będzie realizowany przez konsorcjum 20 europejskich instytucji badawczych i firm sektora prywatnego. Niestety żadna polska organizacja nie bierze w projekcie udziału. Więcej o projekcie w treści, tam znajdziesz link. Grok z nowymi funkcjami edytowania wygenerowanych zdjęć. Grok posiada jeden z lepszych podręcznych modeli do generacji zdjęć. Jest naprawdę dobry, a teraz staje się jeszcze lepszy. Wygenerowane propozycje można generować praktycznie bez utraty pierwotnej koncepcji, oczywiście za darmo, w ramach limitu dla kont bez subskrypcji. Wkrótce do rąk użytkowników trafić ma dedykowana aplikacja Grok, a także zapowiadany Grok 3. Zobacz, jak działa, i wypróbuj narzędzie. Konieczne posiadanie konta na x.com. Dydaktyczne Piątki. Dydaktyczne Piątki to program cotygodniowych szkoleń metodyczno-narzędziowych dla nauczycieli akademickich i studentów zorganizowany z inicjatywy Politechniki Gdańskiej. Oczywiście w programie bardzo dużo o AI w edukacji. Jasno i prosto podana wiedza o sztucznej inteligencji. Kliknij w zdjęcie w treści maila, aby przejść na kanał wideo. Obejrzyj przykładowe szkolenie z serii Dydaktyczne Piątki. Budujemy GPTs do przedmiotów. Nowości w AI wideo. Nowy model wideo od ByteDance, Paper Only, przyjmuje zdjęcie i ścieżkę audio. Stworzyć można takie abstrakcje muzyczne, jak na przykład poniższa. Zobacz więcej AI kreacji w linku. Naprawdę nieźle to wygląda. Na mailu także wyniki sondaży z zeszłego tygodnia. Jeśli brałeś udział w ankietach, zerknij. A co jeszcze dzisiaj? Stałe działy oczywiście. W dziale z treściami do konsumpcji na zewnątrz mamy dziś następujące tematy. Perplexity Pro za darmo na 12 miesięcy. Jak zdobyć dostęp? Konkurs literacki AI z nagrodami pieniężnymi. Trwa nabór prac konkursowych. Utwór The Beatles, do którego stworzenia muzyka plus klip użyto AI, nagrodzony Grammy. Posłuchaj. Wózki zakupowe ze sztuczną inteligencją. Studenci wykorzystali AI. Egzamin unieważniony. Wielki sukces Synerise Jarosława Królewskiego. Mamy także oferty pracy dla osób z umiejętnościami AI. Na jakie stanowiska? Specjalista do spraw rozwoju i wdrażania sztucznej inteligencji. Analytics AI, VoiceBot i Chatbot. AI Expert oraz AI ML Specialist. W narzędziowniku zaś dziś tool do tworzenia genialnej muzyki. Branża rozrywkowa zmienia się. Naprawdę każdy może stworzyć dzisiaj hit. Ty też. Mamy dziś także swoiste zaproszenie do teatru. AI Teatru. Zaintrygowany, spójrz do maila. I to wszystko. Dzięki za odsłuch, zostaw nam feedback, ocenę, gdziekolwiek nas słuchasz. Subskrybuj nasze kanały i ahoj do czwartku.